Michael,
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Michael, niech sięga jak najdalej. Michael, i niech trwa jak najdłużej. Michael, któż jak Bóg?
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Któż jak Bóg? Sięga jak najdalej. Któż jak Bóg? I niech trwa jak najdłużej. Któż jak Bóg?
Drodzy moi, chcę sprawować tę mszę świętą w czasie kwarantanny, w której jestem. Jako kapłan także nieraz nie mam czasu na tą mszę świętą w tygodniu, bo jestem na dyżurach. Chcę sprawować w intencji wszystkich moich koleżanek i kolegów ratowników medycznych, pielęgniarek, szczególnie z naszej stacji z pogotowia ratunkowego w Jastrzębiu-Zdroju, całego personelu. Odprawiam tę mszę świętą z widokiem na ogród w Jankowicach Rybnickich w moim domu. Tam, tamtej strony jest kościół, kościół parafialny pod wezwaniem Bożego Ciała. Kościół, który gromadzi większość społeczności tej wsi, tej miejscowości Jankowic Rybnickich. Niejako chcę, aby ta Eucharystia też była darem błogosławieństwa dla tych wszystkich, którzy zamieszkują, moich sąsiadów, współziomków, tych, którzy razem modlą się i w tamtej świątyni, i w jakikolwiek sposób modlą się razem z nami. Niech ta Eucharystia będzie czasem, który dobrze przeżyjemy. Niech Pan błogosławi zespół ratownictwa medycznego w Jastrzębiu-Zdroju. Niech Pan błogosławi wszystkim tym, którzy się za nas modlą. I niech Pan przez tę Eucharystię błogosławi całej naszej miejscowości Jankowicom Rybnickim. Abyśmy godnie mogli w tej mszy świętej uczestniczyć, przeprośmy dobrego Boga za nasze grzechy. Ja przepraszam Pana Boga za wszystkie moje grzechy, nieprawości, za wszelkie zło, za słowa, za nienawiść, za to wszystko, co było złe i wychodziło z mojego serca i dotykało kogokolwiek, raniło. Najpierw moich najbliższych, żonę, mamę, moich koleżanek, kolegów, może i pacjentów, tych wszystkich, do których nie odniosłem się właściwie. Boże, przebacz słudze Twemu, jak i wszystkim tym, którzy łączą się z nami w tej mszy świętej.
Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Panie moi, dzisiaj Jezus pokazuje fałsz faryzeuszy, którzy mówią: tak, mimo że Ty ładnie mówisz, mimo że głosisz Słowo Boże, to my mówimy autorytetem prawa, że to jest nieważne. Bo to my ustalamy porządek religijny, nie Ty. Jesteś małym człowieczkiem chodzącym przez ten świat, głoszącym Słowo Boże. Ale my mówimy, co jest Bożym Słowem, a co nim nie jest. Tak dzisiaj faryzeusze w Ewangelii potraktowali Jezusa. Ci faryzeusze, o których kiedyś Jezus powie, groby pobielane. Pełni jesteście fałszy, obłudy. Panie moi, wiele jest takich sytuacji, kiedy władza kościelna uzurpuje sobie autorytet tego, żeby mówić, ci są z nami, a ci nie są z nami. Jezusowi dzisiaj zarzucili, a bo pochodzi z konkretnego miasta, przecież go wszyscy znamy, nie może być prorokiem. My mówimy mocą prawa, on nie jest. Panie moi, przeniosę to na nasze czasy. Sprawuję tutaj mszę świętą w oddali Kościół Bożego Ciała. Czy to jest inna msza święta? Inne głoszenie Bożego Słowa? Niech mi ktoś powie, czy na tym ołtarzu mocą sakramentu kapłaństwa, który otrzymaliśmy, ja go otrzymałem w 2003 z rąk arcybiskupa Damiana Zimonia, czy sprawuję inną mszę świętą, czy głoszę inne Boże Słowo? Bo co? Bo komuś w systemie ludzkim to nie spasowało? Czy w tym opłatku i w tym winie za chwilę stanie się ciało i krew Pana Jezusa, czy nie stanie się ciało i krew Pana Jezusa? Jeżeli głosimy system kościelny, to się może zgodzę. Nieco inny głosimy. Ale my głosimy Jezusa. I dla nas ważne jest Boże Słowo i Eucharystia jako katolików, jako kapłanów katolickich, którą sprawujemy. I nic innego. Faryzeusze też dzisiaj mówili: przecież on nie może głosić Bożego Słowa, bo my ustalamy porządek religijny. Nie, kochani. Porządek religijny tylko ma sens w Jezusie i w nikim innym. W nikim innym. Nikt nie może powiedzieć, ty głosisz Jezusa, ty nie głosisz Jezusa, a na pewno ja Jezusa głoszę najlepiej. Pani moi, bzdura. Moc kapłaństwa katolickiego, ważnie wyświęconego księdza, ważnie konsekrowanego biskupa jest nieodwołalna.
Jest to sakrament, który pozostaje, raz przyjęty, nikt go nie może wymazać. Dlatego msza święta jest ważna, sakramenty są ważne, a Boże Słowo jest zawsze Bożym Słowem, jeśli głosi się Boże Słowo, a nie siebie. Bo może jak będę głosił siebie, to będzie to nieważne. A jeśli głoszę Jezusa i mówię o Jezusie, to On jest inny, tak? Inny Jezus, inny Jezus, inna msza, inna msza, inna Eucharystia, inna Eucharystia, tak? Jezus się nie przejmował opinią faryzeuszy, którzy mówili: ty nie możesz głosić Bożego Słowa, bo nie mieścisz się w prawie. Głosił je, przypieczętował męką i śmiercią. Kochani moi, także i my, także i ja sprawuję tą Eucharystię z widokiem na Jankowice, prosząc także o błogosławieństwo dla mojej miejscowości, jako ksiądz Katolickiego Kościoła Narodowego, ksiądz Katolickiego Kościoła, Katolickiego Kościoła Narodowego. I nie jest tu ważna denominacja, czy jest to Kościół rzymskokatolicki, grekokatolicki, Kościół Narodowy. Wszyscy przyjęliśmy ważne święcenia kapłańskie. Nasi biskupi przyjęli ważne konsekracje biskupie. Jesteśmy kapłanami, jesteśmy biskupami, głosimy Jezusa, który jest jeden, i sprawujemy Eucharystię, pamiątkę Jego śmierci i zmartwychwstania, która jest jedna. A jeśli ktoś twierdzi, że ma patent na Eucharystię albo władzę nad nią, jest uzurpatorem, żeby tylko, ale w pewnym sensie jest bałwochwalcą, który próbuje zająć imię Jezusa, który staje się tu na ołtarzu w swoim ciele i w swojej krwi. Wszyscy rozsądni chrześcijanie, katolicy, nie idźmy tą drogą, bo ona nigdzie nie prowadzi. Prowadzi jedynie do konfliktu, prowadzi jedynie do kłótni, do sprzeczki, a Słowo Boże i Eucharystia ma nas prowadzić do jedności. Wielu o tym zapomniało. Do jedności. Niech Pan Bóg błogosławi nam wszystkim. Niech Pan Bóg błogosławi całym Jankowicom. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, błogosławieństwem kapłańskim.